Nie chcę, żeby mnie...
Wiedźmin! Zaraz się okaże, czyś prawy człek, czy tchórz.
O co ci chodzi, Dewet?
Ta kanalia Talar nie chce się podporządkować królewskiemu edyktowi.
Jakiemu edyktowi?
Królewskiemu, z pieczęcią miłościwie nam panującego jaśnie pana Foltesta. To odwołanie ze stanowiska. Mocą mi nadaną, et cetera, et cetera, niniejszym odwołuje się Bernarda Dukata, zwanego Talarem, z funkcji dowódcy służb informacyjnych Temerii.
I Talar się sprzeciwia? Niemożliwe.
Tak, i za to spotka go śmierć. Geralt, pokaż, żeś prawdziwy patriota. Zabij śmiecia!
Chyba nie wierzysz w te chędożone kłamstwa! Edykt jest fałszywy! Ten skurwiały dewot z małym fiutem i jeszcze mniejszym mózgiem chce mnie wysadzić z siodła!
Stul pysk, zawszony szpiclu! Jesteś zdrajcą i zawiśniesz jak zdrajca! Wykaż, żeś patriota i przyprowadź mi tego śmiecia! Nie musi być w całości.
Pomogę ci. Zabiję go.
Masz czelność jeszcze do mnie gadać? Napiłem się.
Pada deszczyk.
To była dobra decyzja, Wiedźminie.
Zrobiłem, co było konieczne.
I tak miał szczęście. Ta kanalia powinna zawisnąć. I jeszcze jedno. Zapomnij o tym, co tutaj widziałeś, Wiedźminie.
Słucham?
Tak będzie lepiej dla nas wszystkich. To była dobra decyzja, ale zapomnij o tym, co się tutaj stało.
Melitele, ratuj mnie!
To była dobra decyzja, ale zapomnij o tym, co się tutaj stało.
Giń, sukinsynu!
Pada deszczyk, pada, pada sobie równo.